Dzień dobry Państwu. Nazywam się Edward Czerwiński. Jestem emerytowanym profesorem Uniwersytetu Jagiellońskiego i Senior Medical Director FutureMeds. Chciałem z Państwem podzielić się historią badań klinicznych w Polsce ostatnie 30 lat, które były częścią mojej kariery zawodowej, obecnie 52-letniej. I dzięki tym badaniom również udało mi się wiele osiągnąć. Powiem, że rozpoczęliśmy w 1994 roku badania nad osteoporozą, kiedy w Krakowie nie było ani jednego densytometru i badanie rozpoczęliśmy od densytometru pożyczonego od profesora Lorenza. To wtedy był DTX 100 pojedynczej wiązki. To jest densytometr, gdzie jeszcze zamieszczaliśmy. To jest badania w podziemiach <laughs> kliniki ortopedii, 94 i ten pierwszy densytometr pojedynczej wiązki, gdzie jeszcze kończynę musieliśmy zanurzać w wodzie. Potem już kupiliśmy densytometr dwuwiązkowy. No a w miarę pierwszych badań za pieniądze, które uzyskaliśmy, kupiliśmy densytometr. Najpierw to było jednowiązkowy, a potem dwuwiązkowy Deli. Z tą marką jesteśmy związani nadal. No również badania <laughs> trzeba było gdzieś prowadzić. I to jest posesja Kopernika 32 w 2001 roku. Tak ona wyglądała. No a po dość dużych remontach wygląda obecnie tak i obecnie Krakowskie Centrum Medyczne wchodzi w skład firmy FutureMeds. Tytuł mojej prezentacji: Historia badań klinicznych nad osteoporozą w Polsce. I będę mówił o najstarszych badaniach klinicznych, a ten najstarszy opis, jak znajdziemy w internecie, pochodzi przez proroka Ezekiela z 562 roku przed naszą erą. Powiem o pionierach badań klinicznych, o badaniu leków, czyli bisfosfoniany, SERM, denosumab, kościotwórcze, biosymilaryna, a na końcu będę chciał to oczywiście podsumować. Proszę Państwa, prorok Ezekiel był kapłanem w Jerozolimie i w roku 587 przed naszą erą, kiedy Nabuchodonozor podbił Izrael, a właściwie Jerozolimę wówczas, to zabrał 11 tysięcy Żydów, elitę żydowską, znaczy kapłanów, nauczycieli, rzemieślników do Babilonu, żeby tam rozwijać swoją gospodarkę.
Tu mamy Jerozolimę, tutaj Babilon 1253 km i traktował ich bardzo dobrze, jako po prostu grupę, która mu rozwijała jego państwo. No i również brał Żydów do wojska, co było wyróżnieniem. Jednym z poborowych był Daniel, który okazał się być głównym badaczem, ponieważ zaproponował Nabuchodonozorowi II, żeby żołnierzy żywić wegetariaństwem, żeby zaproponował Nabuchodonozorowi II, żeby żołnierze mieli dietę wegetariańską, w przeciwieństwie do diety królewskiej, czyli mięsnej i winnej. No i okazało się, że zgodnie z protokołem opisanym przez Ezekiela, ta grupa wegetariańska po 10 dniach ćwiczeń okazało się, że jest bardziej, bardziej sprawna. I to jest niekwestionowany pierwszy opis badania klinicznego, jaki spotkają Państwo w internecie. Taki może drugi, niekoniecznie, pochodzi z Chin, 1061 rok, przez Song Su Atlas Materii Medycznej i tam z kolei opisał kondycję biegacza, który zażywał korzenie, znaczy wywar z korzeni więszeń i okazuje się, że te osoby, które zażywały ten korzeń, wywar z korzenia więszeń, miały lepszą kondycję. Kolejny opis, XVI wiek, znany chirurg Ambroise Paré stwierdził, że jeżeli rany zaopatrzymy żółtkiem, olejkiem różanym i terpentyną, to się goją lepiej niż zaopatrzone <clears throat> tylko samym olejem. A taka klasyka to jest XVIII wiek, James Lind, który był przekonany, że dieta jest kluczowa. Wiadomo, że te 3 miesiące 3 miesiące na diecie takiej, że suchary, sery żółte to i miał sześć różnych diet. Proszę Państwa, szkorbut był plagą marynarzy. Szacuje się, że w latach 1500-1800 zabił około 2 miliony ludzi. Wyprawa Vasco da Gama do Indii 1497 na 160 marynarzy 100 zmarło na szkorbut. Pisze, że chory zaczynali tak cuchnąć jak trupy, no i po prostu wyrzucali ich po zgonie do morza. Tu mamy te klasyczne krwawienia z dziąseł, no i owrzodzenia, no i prawdopodobnie sepsa była tym końcową przyczyną zgonu.
James Lind uważał, że jest dieta kwaśna, jest właśnie pomogła w tym szkorbucie, nie że akurat owoce. I w związku z tym w 1074 komodor Alson w podróży dookoła świata stosował kwaśny substytut owoców. I to był tak zwany witriol, czyli kwas siarkowy, alkohol, no oczywiście w stężeniu do przyjęcia. Cukier i przyprawy, by płynęło 8 statków, 1854 członków, wróciło 1/10, 180, 997 zmarło z powodu szkorbutu. To była naprawdę, naprawdę plaga. James stosował dietę, były 5 diet, cydr, ocet winny, pół kwarty wody morskiej, dwie pomarańcze i cytryny, to była ta skuteczna, i przydział pasty sporządzonej z czosnku, ziaren gorczycy i rzodkwi. I proszę Państwa, kiedy stwierdzono, że być może to owoce pomagają, to w 1794 w Royal Navy 23-tygodniowy kurs do Indii statku Suffolk, Penny Ranie pod naciskiem kontradmirała zalecał każdemu wypicie 2/3 uncji soku cytrynowego mieszanego z grogiem i nikt nie zmarł na szkorbut wtedy. Ale wiemy, że zmarł na szkorbut Waryński w 1887. Broniewski pisze, coś mi się uczyli w szkole, że już dziąsła przeżarte szkorbutem, już nogi spuchnięte i martwe i już koniec i tak dalej. Natomiast odkrycie witaminy było w 1928 i za to Albert Szent-Györgyi otrzymał Nagrodę Nobla. Dlaczego taki straszny jest szkorbut? No bo witamina C jest niezbędna do metabolizmu węglowodanów, białych, tłuszczy, powstawania tkanki łącznej, jest przeciwutleniaczem i wiele, wiele innych. W związku z tym to był rzeczywiście, rzeczywiście problem. Ale my wracamy na ziemię, do Polski. Proszę Państwa, pionierzy badań klinicznych w Polsce, bez wątpienia profesor Sawicki, profesor Badurski i profesor Lorenz. To jest fotografia z 1994 roku. Te osoby i inne, o których będę mówił, znajdą Państwo na naszym portalu osteoporozy, gdzie mamy historię kongresów. I od 97 mamy profesor Lorenz, profesor Ring, tu mamy Genanta, Polosa, no i innych, no i 2018 i 2023. Proszę Państwa, pierwsze badania kliniczne w Polsce dotyczyły nowotworów i były wprowadzone w klinikach i te nie są, o tych nie będziemy mówić, mówimy o osteoporozie i pierwszym badaniem w osteoporozie na pewno był raloxyfen w 1994, badanie MORE, duże badanie, tutaj w kwadratach podaję zawsze liczbę badanych. A tutaj będę podawał głównych badaczy, będę ich podawał w kolejności alfabetycznej. Kolejnym badaniem 2 lata później był Stront, badanie SOTI i badanie Trofos. Tutaj Trofos też duża liczba badanych, 5000. Tutaj włączono również chorych ze złamaniami kręgosłupa w stosunku do placebo. No i stront to już każdy z nas stosował i byliśmy tym lekiem zachwyceni, ponieważ wiemy, że miał działanie i kościotwórcze, i hamował resorpcję. No ale okazało się niestety, że są powikłania. I w 2014 jest tak lek box warning, że nie powinien być stosowany, ponieważ może zaburzenia sercowe, zaburzenia kardiowaskularne i wielu, wielu innych i został, jak wiemy, wycofany całkowicie ze sprzedaży. Jest niedostępny, również próby strontu choroby zwyrodnieniowej stawu, również badanie kliniczne wydawało się, że miał bardzo dobre wyniki, ale okazało się, że również nie jest wystarczająco skuteczny. Proszę Państwa, no teraz idziemy dalej. No i oczywiście mamy sermy dalsze, czyli tibolon, który jest podobny do sermów, lasofoxifen, 8000 badania, bardzo dużo, arzoxifen, 9000 badań i bazodoxifen. Z tym badaniem, że mieliśmy ogromne nadzieje, ponieważ były przesłanki, że będzie on zmniejszał ryzyko złamania bliższego końca kości udowej. Ale to była katastrofa niestety. A tibolon okazało się, że badanie nie wykazało skuteczności ani w chorobie zwyrodnieniowej stawu, ani w osteoporozie. Natomiast wiele powikłań, które dzisiaj są w ulotce tibolonu, który jest stosowany jako taki lek, są powikłania głównie sercowo-naczyniowe. Natomiast bazodoxifen niestety to było badanie w sumie przerwane.
i nie uzyskało oczywiście rejestracji. Czyli to były naprawdę wielkie, wielkie nadzieje. Proszę Państwa, przyszła później era ibandronianu i tutaj już moje centrum brało w tym udział. Dzięki temu badaniu mogliśmy po prostu zdobyć fundusze na sprzęt, a w późniejszym okresie na miejsce. I tak, badanie BON 97. Przypomnę, że kryterium włączniowym było złamanie kręgosłupa. Nie więcej chyba niż 3, ale 3 były dopuszczalne. No trochę wstyd, żeśmy takie badanie robili. Dzisiaj to byłoby już niedopuszczalne. I to badanie pierwsze ze strontem dawka codzienna, 2,5 mg. Potem było przedłużenie, no a potem były pochodne tego badania, czyli ibandronian raz w miesiącu, badanie mobile i ibandronian dożylnie, czyli badanie DIVAC, do którego dołączył tutaj doktor Strugała. Następnie było badanie kwasu zoledronowego w 2009, badanie Horizon. No tutaj nie zapomnę naszych wątpliwości i wahań, czy przyjąć to badanie, bo wydawało się, no cóż, będziemy starszej pani 80-letniej przetaczać dość aktywny preparat. Co się będzie działo i naprawdę, naprawdę nic się nie działo i lek ten dzisiaj ma świetną, świetną renomę. Potem był tutaj badanie prezydent profesor Leszczyński, no i jeszcze profesor Misiorowski, alendronian w badaniu FOSSIL. Proszę Państwa, te bisfosfoniany są nadal, jeszcze długo będą obok denosumabu i wspomnę tylko, że wszystkie wykazały skuteczność przeciwzłamaniową w drugim złamaniu, już po pierwszym złamaniu, czyli u osób z najwyższym ryzykiem złamania. No nie da się nie powiedzieć, że alendronian będzie miał już blisko 30 lat pobytu w aptece i u pacjentów. W związku z tym już wszelkie możliwe powikłania, jakie by mogły być, już się dawno by się okazały. Proszę Państwa, katepsyna to jest długa historia. Ja nie zapomnę tego badania i naszego przerażenia, jak się zaczęły pojawiać działania uboczne. Zapomnę dwóch pacjentów, którzy miały taki wykwit motylowy, tak jak w lupusie. I myśmy monitorowali ciągle, że jest tyle powikłań. Tylko u nas były powikłania. Inni ich nie notowali. Dlaczego, to nie będę tego tematu rozwijał. I pamiętam, jak potem zrezygnowali z tego badania w sumie, zresztą potem było przerwane. I potem druga firma przyszła, również z katepsyną K, ale to była, ja wtedy Po złych doświadczeniach nie przyjąłem tego badania. Olbrzymie badanie, 16 tysięcy pacjentów, brał w nim udział profesor Leszczyński. No i adanacatib, przypomnę, on zapobiega jakiego przylepianiu się osteoklasta do powierzchni. No to było to nasze powikłanie Morfa, tutaj <laughs> niechlubna publikacja. A adanacatib został wycofany z rynku z racji po prostu powikłań sercowo-naczyniowych, ale już był, o ile pamiętam, to był w sprzedaży. I to były takie pierwsze konkluzje, że jest unclear, a potem okazało się, że jest clear. No i lek niestety zniknął. Proszę Państwa, no i w 2004 mamy erę denosumabu. Badanie Freedom, nie Freedom, badanie Extension do 10 lat, potem denosumabu mężczyzn, no i badania oczywiście porównawcze, już tych drugich, już nie wymieniam autorów, są podobni, którzy brali udział w tych badaniach poprzednich. No i to było oczywiście również piękne i uważaliśmy, że jest to no, lek no, wspaniały, najlepszy, no ale niestety okazało się, że mamy kłopot, że po przerwaniu leczenia wszystko spada, rosną markery tworzenia, spadają tworzenia, rosną niszczenia, spadają tworzenia, BMD wraca do pozycji wyjściowej, a szyjki nawet spada, no i że trzeba podać lek antyresorpcyjny, który hamuje ten spadek, ale niestety, niestety nie do końca. Czyli w sumie mamy i dalej badania, no i w sumie należy powiedzieć, że leki antyresorpcyjne póki co dominują w leczeniu naszych pacjentów. No teraz przechodzimy do leków kościotwórczych. Takim pierwszym badaniem to było teryparatyd, w którym brał udział profesor Marcin Ostka. Ja w ogóle chciałbym powiedzieć, że bardzo będę wdzięczny za uzupełnienie tego w pewnym sensie dokumentu. Szukałem, gdzie się dało, w internecie, w FDA, Clinical Trial, w publikacjach, w różnych rozmowach, ale na pewno kogoś pominąłem, za co oczywiście przepraszam w tym miejscu. Ale proszę do mnie napisać, mam prostego maila czerwinski27@gmail.com, czerwinski27@gmail.com i chętnie uzupełnię, ponieważ planuję to opublikować. No i mamy tak, teryparatyd, abaloparatyd, potem no i romosozumab, kolejny przełom, o ile to mamy pochodne teryparatydu, to mamy oczywiście, o ile to są pochodne teryparatydu, to romosozumab jest, wiemy, jest przeciwciałem przeciwko sklerostynie, która hamuje działanie osteoblastu. I to badanie FRAME i badanie ARCH, przypomnę, badanie ARCH, największe badanie head-to-head, kiedy Jedna grupa otrzymywała romosozumab, a druga dostawała alendronian. No i to badanie wykazało, że w grupie romosozumabu 38% była przewaga nad zmniejszenie ryzyka złamania bliższego końca kości udowej. No proszę Państwa, współcześnie z racji tego, że w przyszłym roku wygasa ochrona patentowa denosumabu, no to mamy oczywiście 18 biosymilarów w drodze i tutaj w Polska ma pierwsze miejsce oczywiście. I tutaj tylko wymieniłem, które firmy, ile ośrodków w Polsce, czyli firma Sandoz, Samsung, Fresenius, Celltrion, Teva, Gedeon, Alvotech. No i wcześniej, w przyszłym roku, pod koniec roku, pewnie Sandoz będzie pierwszy, bo już ma, ale nie tylko, bo już ma FDA approval. Tutaj jest spis ośrodków polskich. Też ułożyłem alfabetycznie, żeby no, nie ma innego klucza, żeby był no, obiektywny. Czy mamy 42 ośrodki brały udział w tych badaniach, no to już dogorywają te badania i no, w przyszłym roku będą pierwsze biosymilary denosumabu, a potem się sypnie i będzie ich bardzo wiele. Proszę Państwa, na pewno w tych badaniach prym była firma FutureMeds, która której włączając to, co zrobiliśmy w KCM-ie, to zrandomizowaliśmy w samej osteoporozie 1793 pacjentów, a w biosymilarach 66 001. Firma FutureMed się rozwija kapitalnie w Polsce i za granicą, to jest zespół tylko polski. No a jako główny badacz dostałem taki list polecony. Taki list polecony, jak się dostaje, to jest pewne drżenie serca. Oczywiście, bo byliśmy pierwsi w świecie, jeżeli idzie o jeden z tych biosymilarów. No ale jak poczytałem sobie, proszę Państwa, did not observe any objective conditions or practices, to było miły akcent mojej kariery w badaniach klinicznych w osteoporozie. Proszę Państwa, polecam publikację, raport Industry Clinical Trials, on jest po polsku oczywiście również.
Takie podsumowanie badań klinicznych w Polsce wszystkich, nie tylko w osteoporozie. W 2020 roku mieliśmy 9000 ośrodków, przewaga prywatnych 58, wartość badań to jest 1,4 miliarda, ale efekt społeczny to jest 8 miliardów, no bo wiadomo, że po prostu wyleczyliśmy iluś tam chorych i zmniejszyliśmy koszty, uniknęliśmy wielu zgonów, niepełnosprawności. Badania kliniczne dały 9 tysięcy miejsc pracy. Według publikacji w Polsce było 25 tysięcy leczonych. Ja myślę, że to jest bardzo niedoszacowane. W innych publikacjach jest 250 tysięcy leczonych i myślę, że to jest właściwa liczba osób leczonych w badaniach klinicznych w Polsce przez te ostatnie 30 lat. Proszę Państwa, Polska należy do czołowych państw w badaniach klinicznych. Jesteśmy w świecie na szóstym ośrodku, a jesteśmy absolutnie pierwsze w Europie Środkowo-Wschodniej i pierwsze w badaniach w osteoporozie. Próbując to podsumować, to należy stwierdzić, że badania nad osteoporozą w Polsce rozpoczęły się w 1944, czyli 30 lat temu i obecnie mamy w Polsce 42 ośrodki. Wszystkie leki, które są w osteoporozie, <clears throat> były badane w Polsce, a więc i sermy, i stront, i bandronian, alendronian, zolendronian, no i teryparatyd, abaloparatide, a wszystko wskazuje na to, że będziemy mieć jeszcze najnowszy lek, który był przedstawiany ASBMR, działający również na sklerostynę i DKK1. I te badania rozpoczniemy niebawem. Nie wszystkie badania kliniczne kończą się dobrze. Nie wszystkie. Takim katastrofą to był stront, no kalcytonina również niestety. Okazało się, że ma jednak działanie rakotwórcze i inne powikłania, a przecież tak długo ją stosowaliśmy. Adanacatib to była no, pokazowa katastrofa, piękna katastrofa powiedziałbym, i bez rejestracji bazodoxifen. Badanie było przerwane. No, protokoły są coraz trudniejsze. Pierwszy protokół to było kilkanaście stron, teraz to jest zgoda, ma sama kilkadziesiąt stron i wiadomo, że im większy ośrodek tego SMO, te badania prowadzi się łatwiej, taniej przede wszystkim, no i jest się lepszym partnerem dla firmy. Polska jest potentatem w badaniach klinicznych. Wartość badań to jest 3,5 miliarda, 10. miejsce w świecie i pierwsze w osteoporozie. No i proszę Państwa, 250 tysięcy leczonych w ciągu tych lat w ogóle leczonych, przepraszam, w ogóle leczonych. 250 tysięcy leczonych lekami innowacyjnymi. No a teraz mamy denosumab i jak wspomniałem, proszę Państwa, Bardzo proszę o uzupełnienie, jeżeli kogoś nie wymieniłem. Bardzo proszę o podanie preparatu, ewentualnie nazwy badania klinicznego i nazwy leku oczywiście. I chętnie, chętnie to uzupełnię. Bardzo dziękuję za uwagę. To jest ta historyczna limba na Sokolicy, na dole mamy przełom Dunajca. Niestety, ale kilka lat temu w czasie akcji ratunkowej powiew helikoptera złamał tą gałąź, pozostała ta. Ale to jest również historyczne zdjęcie. Dziękuję za uwagę. Zapraszam Państwa na moją stronkę www.czerwinski.pl, Czerwiński jeden wyraz, gdzie są linki między innymi do Akademii EC, gdzie będzie ten wykład i wiele innych, oraz Góry EC, gdzie jest około 100 filmików z moich podróży górskich. Dziękuję bardzo.